W jaki sposób osiągać maksymalnie możliwe wyniki zarówno w gorszych, jak i w lepszych czasach? Zapraszam. Cześć! Ja jestem Szymon, a Ty jesteś na kanale Dobra Sprzedaż i miło mi, że postanowiłeś spędzić tych kilka minut razem, rozmawiając w tym odcinku o tym, co możesz zrobić dzisiaj, w styczniu 2024 roku, żeby zaplanować swoje działania zarówno na wypadek hossy, jak i bessy rynkowej, czyli na wypadek tego, kiedy Twoja sprzedaż będzie szła lepiej niż zaplanowałeś i na wypadek tego, kiedy Twoja sprzedaż będzie szła słabiej niż to zaplanowałeś. Takie planowanie związane z tym, co zrobić, kiedy idzie lepiej, co zrobić, kiedy idzie gorzej, jest naprawdę potrzebne w sumie do osiągnięcia dwóch celów. Po pierwsze, w sytuacji, kiedy idzie lepiej niż zaplanowałeś, do tego, żeby zmaksymalizować szansę, jaką rynek przed tobą otworzył. No bo jeżeli z jakiegoś powodu zaczyna ci... No super Miki, a teraz sobie idź. No bo jeżeli masz do czynienia z hossą rynkową, to aż prosi się o podjęcie działań związanych z tym, żeby maksymalnie mocno wykorzystać tę hossę, a nie robić tego, co robi wielu handlowców w takich sytuacjach, czyli zakłada nogi na przysłowiowe biurko, czeka aż klienci zadzwonią i mówią, że jest tyle roboty, że nie trzeba pozyskiwać nowych klientów. No właśnie okres hossy to jest ten okres, kiedy najbardziej warto podejmować działania w kierunku pozyskiwania nowych klientów, jeśli sprzedaje się wszystko i łatwo jest pozyskać kolejnych klientów. Zresztą okres bessy konkurencji innych firm to może być okres Twojej hossy, jeżeli dysponujesz jakimś dobrem, którego obecnie na rynku w innych firmach brakuje. Po drugie, takie planowanie dzisiaj, w styczniu, tego, co zrobić, kiedy sprzedaż będzie szła, no właśnie gorzej, może Ci pomóc uniknąć problemów związanych z tym, że kiedy ta sprzedaż naprawdę zacznie spadać, to Ty nie do końca będziesz na to przygotowany i nie do końca będziesz wiedział, co masz z tym zrobić. I żeby przygotować się na oba te warianty, kiedy pójdzie gorzej i kiedy pójdzie lepiej, wystarczy zastosować prosty wariant metody scenariuszowej. Metoda scenariuszowa polega na tym, że planując jakiekolwiek działania, planujesz trzy możliwe scenariusze zdarzeń. Ten taki najbardziej optymalny, optymistyczny i pesymistyczny. I planując te trzy scenariusze działań, Optymalny, pesymistyczny, optymistyczny, zastanawiasz się również, co zrobisz w przypadku, kiedy każdy z tych wariantów nastąpi. Wiadomym jest, że Twoją sprzedaż, jeśli planujesz ją zgodnie z poprzednimi odcinkami, które pojawiły się na tym kanale, to planujesz ją w wariancie takim najbardziej optymalnym dla Ciebie. I teraz wariant optymistyczny to jest ten wariant, kiedy masz do czynienia właśnie z tą hossą. Wariant pesymistyczny to jest wariant, kiedy ta sprzedaż przestaje iść tak, jak powinna. I żeby w obu tych przypadkach być przygotowanym na to, co Cię może spotkać, to warto postawić sobie w sumie trzy pytania. Po pierwsze, po czym poznam, że mam do czynienia z danym scenariuszem? To znaczy, co jest dla mnie wyznacznikiem tego, że jestem w scenariuszu optymalnym, pozytywnym albo negatywnym. Po drugie, czego będę robił więcej, jeśli będę miał do czynienia z wariantem na przykład optymistycznym? Czego będę robił więcej, jakich działań będę podejmował więcej, kiedy spotkam się z wariantem pesymistycznym? A po trzecie, trzecie pytanie, czego będę robił mniej, jeśli będzie wariant optymistyczny, albo czego będę robił mniej, jeśli będzie wariant pesymistyczny. Po czym poznam, w którym wariancie się znajduję, a potem czego będę robił mniej, będąc w tym wariancie, i czego będę robił więcej, będąc w tym wariancie. To najprostszy wymiar pytań związanych z metodą scenariuszową, który dzisiaj w styczniu może pomóc Ci przygotować się na każdą z tych sytuacji. Optymalnie idącą Ci sprzedaż, pozytywnie idącą Ci sprzedaż, negatywnie idącą Ci sprzedaż. I już dzisiaj, stosując ten prosty mechanizm, jesteś w stanie wiedzieć, po czym poznasz, że sprzedaż idzie Ci tak, jak planowałeś, lepiej niż planowałeś lub gorzej niż planowałeś i co masz zrobić w tym wypadku. I to tyle, to wszystko. To prosta metoda, która już dzisiaj może pomóc Ci zabezpieczyć każdy scenariusz Twojej sprzedaży w tym roku. Trzymaj się, wszystkiego dobrego. Cześć!